Trwa przeszukanie u osoby podejrzanej o uczestnictwo w grupie przestępczej wyłudzającej zwrot podatku V A T.
Szukam dokumentacji, które żąda prokurator odnośnie spółek, które są w postanowieniu. Pan mówi, że ich nie ma, ale często się zdarza, że ktoś mówi, że ich nie ma, a je znajdujemy. Pałka teleskopowa. Nietypowy gadżet dla kobiety.
W samochodzie żony to pałka nie jest oczywistą rzeczą.
To nie jest samochód żony, tam jest samochód żony.
A, czyli Mini jest y, pana auto, tak?
Mini to nie jest, żadne nie jest moje auto.
Okej, ale użytkowane jest przez pana czy przez żonę?
O. Tak, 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 tak. To jest przeze mnie.
I tak pałka dla...
Leży sobie, może leżeć.
Ja nie mówię, że nie, tylko pytamy się.
No to sobie leży.
Okej.
Jeszcze bagażnik. Samochody mamy już przeszukane.
Jak dzieci zejdą, będzie się chciał pożegnać, to do
Chce pan się z dzieciakami pożegnać bez bransolety?
Gdy okazało się, że w samochodach nie ma istotnych dla sprawy dokumentów, żona podejrzanego może zabrać dzieci do przedszkola.
Panie, ja mam pytanie.
Mhm.
To są te spłaty rat leasingowych od tego Mini? Co?
Tak, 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 tak.
A korzystający jest tu pisany
Kolegi mojego.
Czyli auto pan użytkuje, którego po...
Ja tylko użytkuję, no.
Pan nie jest właścicielem tego auta.
Nie, nie, nie.
Raty leasingowe za samochód, który pan jeździ, jest opłacane przez zupełnie inną osobę. Te dokumenty mogą być dowodem w wątku dotyczącym ustalenia majątku.
A co to jest? To mógłby pan nam powiedzieć?
Akt notarialny.
Akt notarialny.
Dotyczący na terenie Słowacji.
Zakupu firmy. Słowacji.
Jest pan nie właścicielem do dzisiaj tej firmy?
No ja dopiero co kupiłem.
A tu patrzę, jakieś kolejne umowy mamy sprzedaży udziałów. To jest węgierska umowa. Czyli pan, rozumiem, jakieś spółki już na Węgrzech posiadał wcześniej, tak?
Tak, transportowo.
Mhm.
Tutaj zaraz będzie lepienie znowu jakiegoś nie wiadomo czego.
Spółki za granicą można kupić po to, żeby uniknąć naszych tutaj organów ścigania i po to, żeby ukryć faktyczną działalność.
Biorąc pod uwagę to, czym zajmował się pan, wydaje się być to podejrzane.
Zabieramy pana, jedziemy do lekarza i wracamy tutaj z lekarzem. Chodzi o to, żeby pan tą tabletkę przyjął, bo jest słaby.
Tak?
Tak, tak.
No to jedziemy.
Po powrocie z przedszkola żona podejrzanego została przybrana do dalszych przeszukań.
Pan może sobie przybrać tak zwaną inną osobę, żeby z nami też po innych pomieszczeniach chodziła. Także pójdziemy zaraz na górę.
Zespół odpowiedzialny za zatrzymanie przewiózł figuranta do lekarza z uwagi na to, że rano i wieczorem bierze określone leki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy z Urzędu Celno-Skarbowego i mamy osobę zatrzymaną. Chcielibyśmy ją przebadać tutaj. Po...
Okej, to usiądźcie panowie przy, przy, przy windzie, ktoś tam wyjdzie za jakiś.
Dobra, dzięki. Dzięki. Przy windzie ktoś tu wyjdzie za jakiś czas.